Dzień Wschodzi z Dziennikiem Wschodnim. Krzysztof Kot, dzień dobry. Naszym gościem dzisiaj pani profesor Joanna Krzowska-Firych, kierownik Kliniki Leczenia Chorób Zakaźnych Instytutu Medycyny Wsi. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
A skoro choroby zakaźne i skoro Instytut Medycyny Wsi to również najbardziej wyspecjalizowany w naszym regionie ośrodek leczenia boreliozy, to jest ten taki, można powiedzieć, okres wysypu kleszczy?
Zdecydowanie tych kleszczy jest, tych kleszczy jest bardzo dużo i obserwujemy to, że te kleszcze no, nie są tylko, tylko w lasach, nie są gdzieś poza miastem. One są nawet w naszych ogródkach przydomowych, w, w parkach, na skwerach. Także no, te kleszcze można powiedzieć, że są praktycznie wszędzie i jest ich bardzo dużo.
Jest więcej niż w poprzednich latach? Jesteśmy to w stanie określić?
Wydaje mi się, wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak, sprzyja temu ocieplanie klimatu. Jeszcze nawet w miesiącach jesiennych przy utrzymywaniu się dodatnich temperatur niestety musimy uważać, bo jesteśmy narażeni na pokłucia przez kleszcze.
Czyli ten sezon się wydłuża ze względu na to, że jest taka temperatura, a nie inna.
Wydłuża się. Wydłuża się, tak, tak. Ich jest coraz więcej, także, także no tutaj apeluję, żebyśmy uważali na, na potencjalne pokłucie, ekspozycję.
A co możemy zrobić? No bo też nie sposób przy dwudziestu pięciu stopniach chodzić w długim rękawie po własnym podwórku na przykład. Nie?
Dokładnie.
Coś jest skutecznego?
Poleca, polecane są preparaty, które albo odstraszają kleszcze, albo mają działanie, działanie bójcze, czyli, czyli je zabijają. Jednak warunkiem uzyskania pożądanego efektu jest odpowiednie stosowanie tych preparatów. Nie oczekujmy od preparatów, które odstraszają kleszcze, że po zastosowaniu takiego preparatu, po kontakcie z tym preparatem ten kleszcz zginie. Są preparaty takie jak permetryna, która ma udowodnione działanie bójcze przeciwko no nie tylko kleszczom, innym, innym owadom, ale aby uzyskać ten efekt, musi być stosowana na odzież, na ubranie, na tkaninę. Nie może być stosowana na skórę, dlatego że my mamy enzym w skórze, który, który ten preparat rozłoży i zneutralizuje działanie.
Neutralizuje.
I my nabieramy wtedy takiego y, poczucia bezpieczeństwa, a tak naprawdę złudnego nie jesteśmy chronieni.
Złudnego. Czyli musimy, rozumiem, rada taka, że te wszystkie środki trzeba czytać, jak ich używać.
Czytać, czytać, czytać skład i czytać, yy, i czytać sposób, yy, sposób zastosowania. Jeżeli chodzi o te preparaty, repelenty odstraszające, Powinniśmy też sprawdzić, jak, jaki jest czas działania. Czyli nie oczekujmy, że ten preparat będzie nas chronił przez dwadzieścia cztery godziny, bo jeżeli planujemy jakiś taki dłuższy pobyt na terenie, gdzie, gdzie mogą, gdzie mogą być kleszcze czy, czy inne owady, to powinniśmy po upływie czasu działania ponownie ten preparat zastosować.
I one zazwyczaj jaki mają czas działania?
Kilka godzin.
Aha.
Permetryna, ten preparat, który stosujemy na tkaniny, na ubrania, działa bardzo długo. Także tutaj te, te aktywne działanie tego, tego, tej substancji utrzymuje się długo, natomiast wszystkie te preparaty, które odstraszają kleszcze, one, tak, bo one, one czasowo przez pewien czas blokują receptory, które, neuronów węchowych kleszcza, które wykrywają dwutlenek węgla.
Pewnie na krótko, póki po spryskaniu przez jakiś...
Dlatego, że kleszcz nie widzi, kleszcz jest ślepy i kleszcz swoich potencjalnych, potencjalne ofiary rozpoznaje na podstawie temperatury ciała i wydychanego dwutlenku węgla.
Po zapachu.
Także dlatego to działanie jest krótkotrwałe.
Czyli człowiek czy, czy, czy zwierzę na przykład w postaci psa, no tak oddycha, wydziela ten dwutlenek węgla i wtedy kleszcz wie, że...
Tak, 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 tak. I ma określoną, ma określoną temperaturę, temperaturę ciała. Kleszcze atakują nie tylko ludzi, atakują inne ssaki lądowe, atakują niektóre ptaki, atakują gady. No one są krwiopijne i to są bezwzględne pasożyty. Kleszcz, żeby przechodził w te, w te, w te kolejne stadia rozwojowe do postaci dorosłej, no niestety musi pobierać krew. To warunkuje mu przejście w, w, kolejne, w kolejne stadia rozwojowe. Także to jest pasożyt bezwzględny. On bez krwi nie przeżyje.
Ale właśnie, powiedzmy, bo, bo to też obalmy mit, bo to nie jest też tak, że każdy kleszcz jest zakażony boreliozą.
Mhm. Krętkami, tak. Nie każdy, nie każdy kleszcz jest, nie każdy kleszcz jest zakażony bakteriami, ale też pragnę zwrócić uwagę na to, że kleszcze nie są tylko i wyłącznie wektorami boreliozy, bo one mogą przenosić też inne patogeny, wirusy, pierwotniaki, inne bakterie.
Krętkami, które powodują. Mhm. Zdarzyło się yy, i kiedy mamy się zacząć bać? Czy mamy od razu panikować po każdym ukąszeniu, gdzieś tam zobaczyliśmy tego kleszcza, czy, czy no, na początek obserwować,
Kleszcz po tym, jak na nas, na nas spadnie, zanim przyczepi się, wkłuje się w naszą, w naszą skórę, on będzie szukał takiego miejsca, gdzie jest ciepło, ciemno i gdzie, gdzie skóra jest w miarę cienka i dobrze, dobrze, dobrze ukrwiona.
czyli zazwyczaj gdzie?
U osób dorosłych zdecydowanie największa ilość pokłuć dotyczy dolnych partii ciała, kończyny dolne, pachwiny, brzuch. Natomiast jeżeli chodzi o dzieci, to jest główka, szyja, tułów. Także po powrocie do domu powinniśmy obejrzeć swoje ciało, sprawdzić, czy, czy nie pełza po nas kleszcz, albo czy ten kleszcz nie jest już w naszą skórę wkłuty. I tutaj y, nawet jeżeli kleszcz jest zakażony i my go usuniemy odpowiednio wcześniej, przed zakończeniem tego jego cyklu pobierania krwi, to minimalizujemy ryzyko przeniesienia tej bakterii, dlatego że kleszcz nas atakuje wtedy, jeżeli jego przewód pokarmowy jest pusty. W miarę pobierania krwi jelito się poszerza i jak to jelito już jest pełne, jak się napije, naje, to wtedy jest impuls, że on się będzie próbował z naszego ciała w bezpieczny sposób y, odczepić, a w tym celu zaczyna produkować bardzo, jego gruczoły ślinowe produkują dużą ilość śliny, żeby gładko z naszej skóry wyjść.
Czyli jak się naje, tak, na...
I to jest ten moment, i to jest ten moment.
I to jest ten moment zakażenia.
Jeżeli my kleszcza, on pasożytuje czterdzieści osiem siedemdziesiąt dwie godziny, więc jeżeli my w ciągu pierwszej doby, w ciągu tych dwudziestu czterech do trzydziestu sześciu godzin usuniemy tego kleszcza, to minimalizujemy ryzyko, że nawet jeżeli on był zakażony, nie uda mu się do naszej skóry wprowadzić, wprowadzić bakterii.
Nas zakazić. A właśnie, a, po, a powiedzmy właśnie, pani profesor, bo no dobrze, po czym poznać, że coś się jednak mogło złego wydarzyć?
Musimy obserwować to miejsce, w, w którym był kleszcz. Okres wylęgania boreliozy waha się od trzech do trzydziestu dni. I jeżeli w tym miejscu, gdzie był kleszcz, pojawi się taka patognomoniczna zmiana typowa dla, dla wczesnej fazy boreliozy, czyli rumień wędrujący, no to to już jest pierwszy.
Czyli wędrujący, czyli jest w jednym miejscu, potem gdzieś jest...
To jest rumień, który jest kliniczną manifestacją namnażania się krętków w naszej skórze, więc ponieważ one się w skórze namnażają, dlatego ten rumień się poszerza. Tu jest ważne takie kryterium, kleszcz jest ciałem obcym dla nas, więc po usunięciu kleszcza ta ranka musi się wygoić. Tam może powstać naciek zapalny, jakiś odczyn zapalny, prawda? To nie jest rumień wędrujący. Rumień musi mieć średnicę co najmniej pięciu centymetrów. I jeżeli taką zmianę zauważymy, to powinniśmy skonsultować się z lekarzem.
Czyli wtedy już bezwzględnie do lekarza, do Was, do, do Instytutu Medycyny Wsi, bo macie taką poradnię, do której można przyjść, jakby, która się specjalizuje właśnie w boreliozie.
Tak, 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 tak. Tak, zapraszamy, zapraszamy Państwa, specjalizujemy się w diagnozowaniu, leczeniu boreliozy i, i innych chorób odkleszczowych. Służymy naszymi konsultacjami, zapraszamy Państwa, bo niestety, ale Obserwujemy to, że borelioza jest no, niewłaściwie diagnozowana. Tu jest duży problem z interpretacją wyników badań laboratoryjnych. To znaczy pierwszy błąd, panie redaktorze, to jest taki, że pacjenci diagnozują się sami. Bez konsultacji lekarskiej podejmują decyzję, że powinni sobie zrobić badania serologiczne w kierunku boreliozy. I tutaj są testy serologiczne, testy potwierdzenia. Przeważnie większość pacjentów zaczyna diagnostykę od wykonywania testów potwierdzenia. To jest błąd, bo nie potwierdza się czegoś, jeżeli nie mamy pewności, że wynik badania serologicznego jest, jest dodatni. I tutaj, proszę Państwa, w boreliozie nie każdy wynik dodatni, powtarzam, nie każdy wynik dodatni świadczy o zakażeniu i jest wskazaniem do leczenia. A także trzeba bardzo ostrożnie y, y, różnicować objawy, bo y, borelioza to nie jest choroba y, ogólnoustrojowa, nie dotyczy wszystkich narządów y, i trzeba rozmawiać z pacjentami y, i, i tutaj przeprowadzić też taką diagnostykę różnicową, czy na przykład dolegliwości, które pacjent zgłasza, nie wynikają z czego innego i też, też namawiam Państwa do, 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 naszych, do naszych konsultacji, bo, bo zapewniamy taką kompleksową, kompleksową opiekę, od, o, jesteśmy w stanie pacjentów skonsultować z innymi specjalistami.
Nie wynikają z czegoś innego zupełnie.
Jeżeli my wykluczamy boreliozę, czy mamy wątpliwości, że te dolegliwości są spowodowane tą chorobą. Też przestrzegam Państwa przed przypisywaniem wszelkich objawów boreliozie. To dotyczy osób, które mają rozpoznaną boreliozę. To jest choroba, która nie wyklucza innych chorób. Pac- Ależ oczywiście pa- pacjent, pacjent, który ma boreliozę, może chorować na nadciśnienie tętnicze, na cukrzycę, na, mo-, może mieć choroby tarczycy, choroby autoimmunologiczne, choroby nowotworowe.
Bo to chodzi o to, żeby nie zbagatelizować innych poważnych rzeczy, które mogą się dziać.
I, i tutaj, i tutaj apeluję o to, żeby, żeby wszystkich objawów nie przypisywać tylko i wyłącznie boreliozie. To jest często
Czyli rozpoznanie boreliozy nie wyklucza diagnostyki w innych chorobach po prostu.
innych chorób. Dokładnie, dokładnie.
Że to nie jest tak, że jest wykryta i zamyka, dobra, już wiemy wszystkie nasze dolegliwości świata, bo tak nie jest.
Tak nie jest i ona, tak jak powiedziałam, można chorować na boreliozę, a równocześnie mieć też inne choroby, ale no, nie wiem dlaczego pacjenci, osoby, które, które mają rozpoznaną boreliozę, ta choroba staje się numerem jeden, a są choroby znacznie groźniejsze i znacznie trudniej poddające się leczeniu, niebezpieczniejsze, także uważajmy.
Bardzo dziękuję pani profesor. No i tradycyjnie życzę dobrego dnia i zdrowego dnia.
Dziękuję.
Uważajcie na siebie. Do zobaczenia.